Wystawy, warsztaty, wykłady, kino festiwalowe, gra miejska, wycieczki po nowych budynkach i koncert zespołu Ploj. Organizatorzy przedstawili program siódmej edycji Festiwalu Sztuki Architektury.
Festiwal to oczywiście nie tylko, nie tylko wystawa główna i nie tylko trafo. Rozpoczęcie taki, taką imprezą wstępną tuż przed festiwalem, przed otwarciem wystawy głównej w trafostacji będzie wystawa B D A S A R P. To jest wystawa najlepszych dyplomów z zeszłego roku, zrobionych przez studentów architektury w Polsce oraz w Niemczech.
Wycieczki to nie, jak można przypuszczać, zwiedzanie najpiękniejszych zabytków Szczecina, ale nowych i jeszcze nie oddanych do użytku budynków.
Spodziewamy się Alberto Vaigi, który oprowadzi dwie wycieczki po Filharmonii, opowie o, o idei tego budynku. Byłem niedawno w, w środku, jest już naprawdę co zwiedzać i, i mało osób ma dostęp do tego, żeby, żeby zobaczyć, jak to wygląda w środku, a szczególnie do pomieszczeń, do których pewnie większość z nas nigdy nie dotrze.
Przewodnim tematem tegorocznej edycji jest hasło Made in Architektura Narodowa.
Chcieliśmy, żeby ten temat z jednej strony był bardzo uniwersalny i dotykał <clears throat> szeroko pojętej architektury, ale z drugiej strony, żeby był ciekawy dla Szczecinian i żeby dotykał też tego, co w tym mieście się dzieje. I postanowiliśmy wziąć na tapetę podstawowe, fundamentalne pytanie, czym dzisiaj jest architektura, zapytać się o takie pytanie właśnie tożsamościowe. Czy jest coś takiego jak na przykład polska architektura? A tutaj w kontekście Szczecina to pytanie jest no, dobitne, jest, jeszcze ma większe, głębsze znaczenia.
Po raz pierwszy w historii festiwalu organizatorzy zaprosili do współpracy kuratorów spoza Szczecina.
Jesteśmy po prostu oczarowani tym miastem i byliśmy nie tylko na Tall Ship Race, kiedy bardzo dużo się różnych rzeczy działo, ale także uważamy, że to miasto jest zupełnie niedoceniane, jeżeli chodzi o architekturę chociażby.
Festiwal odbędzie się w dniach dwudziestego piątego do dwudziestego siódmego października i jest objęty mecenatem miasta Szczecin.